I'm sexy and I know it.
Okej, nagrywanko jest. Nie witam się. Teraz nie będę się witał. To jest koniec. Koniec z tym. Kończę z tym. <laughs> Jak ktoś ma smajta! Lux wzięła smajta. No i chuj, ja tak patrzę, co się dzieje, myślałem, że sam zasmajtowałem, nie? <laughs> No. <laughs> Mówiłem, że gwarantuję świetną zabawę, gorącą publiczność. Ja właśnie, czekaj.
Co jest? Czemu mi kurde postać jakoś śmiesznie lata?
No. Dobra, teraz powinno być git. Bo jeden odcinek nagrałem z ligi i zapomniałem ustawić dźwięk systemowy i nic nie było słychać z gry.
No. Bo słychać tylko cię.
No.
No myślałem, że nagrałeś, ale bez dźwięku.
Puściłem ci oczko. O, ale tutaj negatywne emocje.
Proszę, jak ja to nie grałem Zedem.
Wygrusia masz. W sumie dobrze, że miałem Eko, bo Eko jest na tyle spieprzone, że nie potrafiłbym z nim zrobić Drake'a, co nie?
No, no, nie.
Solo. Muszę znowu zagrać Tryndą na dżungli. Pamiętam, jak ja tak nolafiłem Tryndą, zajebiście mi się tak grało. Albo pieskiem. O Boże. Nie no, ale jak już pieskiem, to jest wisienka na torcie.
Firsta wbije? Chyba.
Nie, nie masz Firsta.
Nie, nie, a dobra, dobra, już był wcześniej.
Firsta miał ten, Kaiser miał. Ej.
Ale ginę też. Kuźwa.
No ja też zginąłem. Głupota, ja sfleszowałem jeszcze, żeby cię zasejwować, nie?
<laughs> Wiem, widziałem.
W spaliłem, nie wiem, aha.
Dobra.
Ja kastowałem W.
My to wygramy spokojnie.
Kastowałem W, a patrzyłem, że się bijesz i przerwałem moje W i przez to zginąłem.
My to wygramy spokojnie, wiesz.
O, raz kurwie ich jeszcze. Eko, pies kurwa mi reda tylko podpierdoli, bo blue mi się zdążyło skończyć.
Kurwa, jebany telefon. Nigdy więcej nie kupię Apple'a.
A co, jakiego masz?
Co, siódemkę? Się, kurde,
A, to ja mam niezawodny Huawei P9 Lite 2000 chyba jeszcze nawet 18.
zawiesza mi się czytnik linii papilarnych, jak mam spoconą dłoń, to mi nie chce odczytać palca.
No kurwa, w Huawei jest taki luksus, że nawet palca jakbyś nie miał, to by ci <laughs> trzeba linie papilarne. Masz to w Polsce? Nie masz, kurwa.
Odjebali ci palec? Jaki problem?
No. Huawei ma takie technologie, że jeszcze by myślało, że <laughs> ten palec jeszcze tam jest.
<laughs> A, SS.
Patrz, zobaczko, mam tu.
To idę.
No myślisz, że co?
Uuu. Kuźwa, no nie.
Ale dupa.
No, fest.
Ten Eko. On ma 3 fragi, nie nie? Porobisz go! Patrz, flesza spalił. W sumie dobrze, że spalił. No jak kurwa kraba mi podpierdolił jeszcze. Nie no, już jestem wkurwiony. Pajac ma 3-0, jeszcze Dark Harvest gra.
Jestem wkurzony.
I inspiracja.
Jestem wkurzony od trzeciej, nie, czy od ósmej już. Jak mi ziomo zadzwonił, że mam grać Clasha.
W chuja niech się pocałuje ten.
Ej, ile on ma życia?
A to wczoraj czy dzisiaj był Clash? A dzisiaj jeszcze, nie?
Wczoraj i dzisiaj. Wczoraj i dzisiaj przegrałem, także no, świetnie. Ej, idę tam, idę na bota. Co tam się dzieje w ogóle?
Ja też idę, ej. Może fragi jakieś będą.
Easy fragi. Easy dwa fragi są.
Eko jeszcze jest. Dawaj, dojeżdżamy ich, dojeżdżamy.
Easy 3, nie, dobra.
Zwarduję jeszcze tutaj pa. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Ej, ziomek!
Kogo? Idę.
Dobra, mam go.
No dobra.
No teraz to się pierdol. O nie, no ten jeszcze pies przyszedł. Jego dawaj, ej, chodź tu, nie go niej. Jej nie złapiesz. Veigar jest u nas na dżungli.
Kogo? Kto? Gdzie? Ulta mam i tylko zabić.
Sprawdź go.
Gdzie on jest?
Tutaj. Czego nie ma?
Ej, on już jest na midzie. Pies już jest na midzie. Pies. To już jest na midzie. Faker.
Dobra, shutdownąłem tego psa jebanego, kurwa, co się cofa w czasie jak...
Pies ma 15 farmy w ogóle.
No, gra na morda. Morda go trzyma krótko. Jeszcze mu wpierdolił.
Boże, u mnie to puszczali na kursie.
Nie no, w sumie chujawienie jest... Chujowy jest chujowy pod jednym względem. Jak masz aktualizację systemu, to automatycznie ci to pobiera, nawet jak tego nie chcesz.
No. Ale przy którym? Przy Huawei'u?
No, Android po prostu. W sumie nawet nie wiem, czy nie chujowe ja aktualizację po prostu ich systemu.
Android, no.
A on już ma item, ej. Ziomek.
I w ogóle tego nie mam. W ogóle iOS nie uczestniczył w becie TFT no TFT Mobile, co nie?
No.
I dopiero teraz w marcu będę mógł sobie ściągnąć, o ile będzie. Jak nie męczy to trochę
Drake'a zwardujesz? Ej, bo Drake'a robią, kurwa.
nie mam.
Spróbujesz stealować?
Kurde, zdechnę jeszcze jak pies. Rozjebałbym coś, ale nie mam co.
Nie tam mida robić, będą robić Arama. Widzisz? Jaki jest eko chujowy, on musieli kurwa w czterech Drake'a robić.
Kuźwa, ej no. <laughs>
Bo pies jest niekompetentny.
Tyle. Ej no i teraz jak to przegramy, to będzie kuźwa słabo.
No coś tam.
Bo spadnę znowu. Trzeci raz.
No ja już jestem po przegranej serii, nie? Do brązu.
No ja już trzy razy, nie, czekaj, ja wbiłem, spadłem i tak trzy razy.
No ja się nie wbiję, no ja nic nie zrobię.
Powiem ci coś po nagrywkach.
Dobra.
Kurde, co ty z tym grasz? Z Conquerorem?
Elo. No. Kongora jest zajebisty.
Siema.
Siemano.
Siema, siema. Coś ty?
Elo.
Jedziemy. Nakurwiamy.
Gracie?
Liga gramy, solo duecix.
Ranked. Solo duo.
Ja teraz jednego pykam, żeby misję zrobić.
No.
I nie wiem, zagram sobie w Lola znowu. I chuj.
Nie, ja po to idę.
Kończysz, nie pogadasz, kurwa.
No kończę, no kurde.
Jebać praktyki.
Wkurzony jestem dzisiaj.
No to pogadajmy sobie, no kurwa. Lumpie.
Dobrze, lumpie.
Jebać praktyki, nie iść na praktyki.
Zadzwonię, mówię, że chcę urlop i nie idę nic wie. I tak będę nie wyspany.
No, siemano Alfa.
Ilu?
A, to ja już ogrywam tutaj wszystkich, gankuję i gramy.
O, Damiano, powiedz mi, co z moim kontem na Steamie.
Ale co mam z nim być?
No nie wiem, no żyje jeszcze.
Rozjebany jak zawsze.
Nie oskamował ktoś.
Rank up na skrzydłowy.
Co się stało z rangą? Spadła? Jeszcze bardziej niż była?
A jaką miałeś rangę?
<laughs> Nie wiem, Silver 2?
To Silvera 1 miałeś? A dzisiaj kupiłem Silvera.
A. Wow. To wbiłeś golda? No to fajnie.
Nie, nie wiem jeszcze.
Dobra, czas zagrać tego turniejowego w CS-ie Inferno. Trzeba zobaczyć, jakie zwierzęta mi dobierze.
No nie, ile? 100 HP, 150 HP i zostało.
Hej, bambusy, ile wam zostało?
Ja pierdolę.
No, to ciężko określić, nie? Ja mam 4-2, on ma 2-2.
12 minuta.
Generalnie jest lepiej.
Dobra, to jeszcze zdążę
Co to?
No.
Jadę wieść zielską ostatnią falę. A, może.
Zero gang jungla report.
Napisz mi, jak skończycie tego.
Dobra, dobra, no.
Report jungla Essa.
Nowy celownik. Tak.
Wyjebałeś się? Co ty zrobiłeś teraz?
Wyjebałem. No kurwa. Głupie gówno.
Jakieś typy otwierają u mnie skrzynki, kurwa.
Czekaj, ty w co grasz, Soku?
PSA.
W CS-a?
Mhm. Bo mam quest G1, ale mam jakiegoś questa na turnieja, żeby...
Jaką masz w ogóle rankę? Ja pamiętam, jak miałem G1 i sam go wbiłem. To było 3 lata temu.
Kiedyś miałem kałacha.
Ja się zatrzymałem na Goldzie 3 i to wszystko. W Soku?
Mhm.
Janek jest z Warszawy, co nie?
Mhm.
W ogóle skąd wy go znacie?
Z grupki.
Ale z Face'a czy...
No grupka Fejzo. Na... Nie. How to play. Przemek go skądś wyczasnął. Z jakiejś grupki facebookowej. Tylko na potrzeby Clasha.
<laughs> Serio?
Ta. O.
To nieźle. Nie wiem, wydaje się spoko.
Spoko było, no.
Nie był toksik. No kurde, przez to, że ty miałeś lagi, to przegraliśmy.
Szkoda, że miałem lagi.
Co?
Szkoda, że miałem lagi.
No szkoda, kurde. Ale dobra, za pół roku gramy.
Nie będzie.
Jak to nie?
Znaczy, że nie będę miał lagów, o to chodzi.
A, dobra, dobra.
Znaczy, klas może być wcześniej jeszcze. Dobra, przywitałem się ze zwierzętami, żaden nie odpowiada, więc jest chuj.
Dobra.
A nie, odpowiedział.
Biję golda do tego czasu.
No, ja też biję.
Może.
Ja się teraz będę musiał wziąć za rankedy w LoLu, no.
No ja też.
Kurwa. Jutro mam sprawdzian z mleka, taka ciekawostka.
Z czego?
Z mleka.
Sprawdzian z mleka.
Z mleka.
A, no to kurde, dwa ulty dostałem.
Chciałbym składkę.
Masz
Ekko i Veigar bez ulta.
O, Veigar bez ulta, dobrze, że mówisz. Czekaj, a kto cię zabił? O, Veigar, ale świetnie. Świetnie.
No, tego się nie spodziewałem, że to jednak będzie grupowy. Gotów byłem na przyjęcie jednego.
Kurde no.
Jest MVP pierwszy. Jeszcze dwa.
No leży, nie żyje.
Jest! Jest, dobra, czuję satysfakcję.
No ale Ekko nie fiduj, nie? Bo on ma 8-3.
Co? Nasus ma 0,4.
A, pies to jest pies.
Dobra, kupuję sobie.
Aha, zostałem zraszowany.
Pochłaniacz to. Ej, kurde, bo oni mi wieżę biorą. Co za ten bot? Kurde, czemu mam taki ping?
Dawaj, spróbujmy Reda.
No trzeba, bo tu łazi cały czas.
Rób go, rób go, rób.
Dobra.
Możesz ty. Masz go?
Reda? No mam.
To nie wyjeb się z nim teraz.
No dobra. Znaczy wiesz, jak zobaczę Veigara, to i... O kurwa. Nie, dobra, jednak nie. Bo chciałem powiedzieć, że go zultuję, ale w trzech się nie wbije. Żeby zadać jakiś tam, kurwa, śmieszny damage.
Wow, wow, wow!
Nie wiem, jakim cudem w poprzednim sezonie wbiłem Silvera 1, nie wiem.
<laughs> Znowu.
Jak teraz nie mogę z brąza wyjść.
Aż radę. I'm believing in you, nie? Masakra. Jak już dostaniesz Włod z Ezreala, nie, to potem tak.
Przez kurde.
Klateczka od Veigarka, stuniki od Leony.
<laughs>
No, po prostu w tych stunach już sobie rozkładasz karty. No, ale się ten Nasus rozpędził, już 50 farmę ma.
No nie, no.
Idę, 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 idę. Masz W?
Nie. Ale nie, nie ucieknę. Albo uciekłem. To chyba było szczęście.
Może na Drake'u się muszę skupić.
Animal.
Ano.
Dobra, idę.
Zniknie?
Zniknie.
Zniknie?
No 10 sekund. Zniknie, no.
A, cholera. Szkoda. A, jest noska porobić.
Trochę.
Masz jakiś frak.
Jezus, znowu.
Jak tam, piesku?
Ej, kurde, już myślałem, że on cię zrobi.
Coś ty. On tylko jedną Q zdążył użyć. Biegnę. Up. Nawet nie chciałem autoataku użyć, nie? Aha. No chyba. Chłop się zrezygnował trochę. Mówił w lobby, że idzie AP tym Kog'Mawem. To nie jest AP budując Guinsa.
A poszedł?
No tylko Guinsa ma AP.
Ale ma tylko Queensa. I budki.
Ej, penta na bocie. Czy kwadra?
Idę. Robić pętę.
Aha.
Kurde! To...
Zginie.
Ma frajer. 3-4 ma.
Łogonią. Tylko 100 kasy mi brakuje. Ej, ma 250 staków, ty, ten Nasus już jest Nasusem. Znaczy, powinien mieć dwa razy tyle już w tej minucie.
Ile masz staków? Jeszcze raz, ile?
250.
Ile?
250.
W 20...
No.
23 minucie.
Mało w chuj.
No, wiem.
Ja mam dwa razy, ja zawsze miałem dwa razy tyle już.
Jest mało. Włącz Valentino jeszcze. Na bocie.
Dobra, taniec śmierci teraz. I love you. I make you happy.
I tam topa.
Ej, mnie mina.
Kurde, jak pies. Ten złapać. Nie wiem, moim zdaniem Master lepiej działa z tym zabójczym tempem, z Lethal Tempo. Zawsze gram, to gram z Lethal Tempo.
Tą też bierzemy.
Fuck, nie.
Jeszcze tego tarata, ja idę do Drake'a.
Nie, nie wierzę. No nie, no jaki Allah, kurwa, nie gram w tą grę. Ja pierdzielę, no nie wierzę.
To dalej, no kurwa. Pajacu, głupie, ja tutaj czasu nie mam.
Nie będę grał za ogień.
Ja się spóźnił. Ale wpierdol się. No Kajsę masz na ulta.
Zaraz. No, w sumie tak. Dobra, kij, lecę. A jednak nie.
Jasne sprawa.
Kurde ej. My tak nie leć sam. Ilu ty masz?
Co? Co mówisz?
Czekaj. Nie pamiętam. Coś chciałem powiedzieć. Coś już zacząłem mówić.
No coś chyba, że mam. Veigar jest bez ulta.
Veigar nie ma ulta?
No, chyba tak. No spalił chyba na Mordekaiserze. Tak mi się wydaje. Że widziałem jego torpedę. Dobrze, tareta. Taret, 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 priorytet, tarecik. Dwa fragi masz, a jednak nie, bo miał ultimate'a.
Kurde, gdyby nie miał ulta, no. Gdyby nie miał ulta, to bym miał. Kurde, dawno tym nie grałem. Zapomniałem, jak tym się gra. Kto wbił kwadrę?
Ja. Penta.
To ty wbiłeś Bentę?
No.
Brawo, ty.
Nie miało innego wyjścia. Jak tylko pentę zrobić w tej gierce, bo...
I coś tam napisali, że mam długiego penisa.
No, <laughs> widziałem, widziałem.
No co mogę powiedzieć? No nie będę się kłócił z nimi, no jest jednak trochę. Dudy?
Ta trzecia ręka.
No. Series update. Wszystko.
I co masz? Co masz?
No jeszcze nie, no pierwszy win do brąza.
Brąza? Aha, dobra.
25 koła damage'a. Ty miałeś 8000.
No widzisz, bo jestem dobry.
<laughs> Dobra, trzeci honorek.
Miałem więcej od ciebie.
Myszo. Yeah. Wszyscy dali mi honora.
Nieprawda, ja jeszcze ci nie dałem.
No dałeś mi. Jak mam?
Nie dałem ci jeszcze.
Dałeś mi. No 4 honory mam.
Nie dałem.
No.
No jak 4 honory?
Fuja se lecisz.
Przez zdjęcie na mesku?
No to jak kurwa co, ja sam sobie honor dałem?
No nie wiem, może.
<laughs> No. Kurwa.
Kurde, nie chcę grać już.
Pijany jesteś, człowieku. Ja wpiszę do tego.
X kurwa da.
<laughs> Myszo, jeleń! Jeleń!
Kurwa, pojebany.
Dobra.
Ja myślę jeleniem pod łóżkiem mam.
Koniec. Koniec. Koniec tego wszystkiego. Yo, yo, yo.